Są. Jest zespół szkół ponadgimnazjalnych Piła Klas Teatralnej. Też jesteście? Dobrze. No to teraz cóż, musicie się poddać surowej ocenie jurorów.
Ja powiem szczerze, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo robiliście to w warunkach, że tak powiem, no takich może nie polowych, ale takich ograniczających troszeczkę was w pewien sposób. Mało miejsca, mało przyrządów, produkty też, no sporo tych produktów, dlatego trzeba do tego podejść, przemyśleć temat, mieliście na to troszeczkę czasu, ale tu wynikiem finalnym jestem bardzo mile zaskoczony. Podania są estetyczne, ładnie podane, pokazują waszą kreatywność. Żeby tutaj jeszcze do spokoju sumienia, my to spróbujemy, dziubniemy, zobaczycie, zobaczymy, jakie macie e, smaki, jak wy to doprawiliście.
To to jest?
Sałatka z surimi, z rybką, pomidorkiem, z ziemniakami i z majonezem i z cebulką oczywiście.
Mhm. Cebulka, okej. Tu?
To jest pomidor z twarożkiem.
Tak, tak.
Białe z cebulą, czerwone z
Ketchup?
Tak jest. I majonez.
Wyobraźcie sobie teraz dwanaście szkół, które startują i wszystkie musimy posmakować. Umiejętność smakowania na zawodach kulinarnych, akurat z Kurtem mieliśmy, że tak powiem, obowiązek, zaproszono nas do oceny w Poznaniu w Makro, to były zawody Zgotuj sobie sukces, zdaje się. pięćdziesiąt cztery ekipy, tak? Czy pięćdziesiąt siedem. Jednego dnia trzydzieści, drugiego dnia te dwadzieścia cztery czy dwadzieścia sześć, już nie pamiętam. Słuchajcie, żeby nie przedłużać, jury po owocnej naradzie zadecydowało, że drugie miejsce zdobywa pani Julia Kosłowska. Tak, zapraszamy. Jan yy, Kosmowski, rodzeństwo, tak?
Jeszcze raz. Stań jeszcze tu. Moment, lepsze.
I Marek Okoński.
Nie mnie może dać.
Książka, książka z autografem Kurta, jedna na team, także czytajcie, że tak powiem, bądźcie się i męczyjcie. Wojciech Rybacki. Proszę bardzo, gratuluję. Julia Sokalska. Książeczka. I Paulina.
O, czerwone. Dyrektora.
No, wykazaliście się tutaj no, takim kulinarnym temperamentem. Dania były bardzo zbliżone, jeśli mogę tutaj coś powiedzieć ze swojej strony, to e, smakowo troszeczkę lepiej wypadła szkoła z, z Sikorskiego, ale wszyscy jesteście na dobrym tropie. Zrozumieliście temat i to jest najważniejsze. Nie boicie się wyzwań. No i chcemy Was oceniać w dalszych konkursach, ale już rangi, że tak powiem, no, ogólnopolskiej. Także będziemy Was oceniać jeszcze przez długie lata. Dziękuję bardzo.